Zadanie z serii Czy już umiem? Pierwsze z kolei. W szkole, do której uczęszczała Magda, obowiązuje system oceniania przedstawiony w tabeli. Macie tam dołączoną tabelę. Oczywiście po rozwiązaniu zadania sobie patrzymy, jaką ocenę otrzymała na podstawie tych procentów, które tutaj sobie obliczymy. Bo wiemy, że Magda dostała 25 punktów na 40 możliwych. I chcemy wiedzieć, na ile procent napisała, żeby odczytać, jaką otrzymała ocenę. Więc jaki to jest procent, jeżeli ona napisała 25 punktów, otrzymała na 40 możliwych? Procent to jest to samo, co ułamek, bo z ułamka możemy zrobić procent, a ułamek to jest jakaś część. Więc jak chcemy zapisać w procentach 25 punktów na 40, ile to jest procent, to najpierw zapisujemy to w ułamku. Czyli to jest po prostu 25 na 40 możliwych, czyli 25 czterdziestych. Czyli na 40 możliwych uzyskała Magda 25 punktów, więc otrzymała 25 na 40. I teraz z tego ułamka musimy zrobić procent. Najpierw, jeżeli się da, to ten ułamek sobie upraszczamy, czyli można tutaj podzielić na 5, czyli będzie 5 ósmych. I teraz te 5 ósmych zamieniamy na procent, no najłatwiej mnożąc razy 100%. Czyli robimy działanie. 5 ósmych mnożymy razy 100%. Ósemkę z setką sobie możemy skrócić przez 4. No i później mnożymy. 5 razy 25 to 125 drugich procenta. No i jak 125 podzielimy na 2, to mamy 62,5%. Tutaj nam się zrobiło przecinek 6, ma być 62,5. Czyli podsumowując, obliczamy sobie, na jaki ułamek napisała Magda, na jaki ułamek napisała. Ten ułamek sobie skracamy, żeby go możliwie jak najprościej zamienić na procent i mnożymy ten ułamek razy 100% i wychodzi nam, że to będzie 62,5%, że na tyle procent napisała. I z tej tabeli, którą macie po prawej stronie, sprawdzamy ten zakres procentowy, jakiej ocenie odpowiada. No to tam znajdujemy, że zakres od 60 do 74% to jest ocena dostateczna. Także Magda dostała ocenę dostateczną, więc z tych czterech możliwych wybieramy odpowiedź B.